Nie ulega wątpliwości, że Yiheng Wang jest obecnie najlepszym zawodnikiem w układaniu klasycznej kostki 3x3. W ostatnią niedzielę 8 grudnia do swojej kolekcji rekordów dorzucił siódmy z rzędu rekord świata w średniej, windując go do niebotycznej granicy 4:05. I w zasadzie zadajemy sobie pytanie, kiedy ten rekord będzie wynosił poniżej 4 sekund. Wiemy, że nie tym razem i samo w sobie takie rozczarowanie jest absurdalne, bo pokazuje skalę możliwości tego zawodnika, jak bardzo jest on dobry. Ja jestem Grzesiek i zapraszam Was na rekonstrukcję tej średniej. Spróbujemy czegoś się z niej nauczyć. Kostkę w każdym przypadku będziemy mieszać białym do góry, zielonym do siebie. Pierwsze ułożenie to przede wszystkim fantastycznie zaplanowany i wykonany F2L. Mamy tu dwa ramiona crossa, już to obrócę w złej relacji do siebie. Tu jest trzecie, tu jest czwarte. Do tego tutaj krawędź od pierwszej pary F2L, narożnik od drugiej pary F2L, a później zobaczycie, co się będzie działo. Front, żeby dobrze ustawić te dwa ramiona crossa, D i U2, żeby podstawić sobie krawędź do kontroli pierwszej pary. No i teraz korekta trzeciego ramienia crossa i czwarte wrzucone. Robimy D i oto mamy przygotowany trzyruchowiec na plecach, wrzutka, trzyruchowiec drugi na plecach z prawej strony, wrzutka i teraz bardzo fajny element tego ułożenia, bo po ruchu U' tutaj trzecia para zrobiona pod rękę na lewą stronę, obracamy i trzecia para bardzo podobna na lewą rękę również zrobiona. OL litera T, wystarczy cykl i młotek i permutacja U robiona w dość nietypowy dla mnie sposób, bo to chyba będzie coś takiego. Mam nadzieję, że się nie pomylę. Tak jest i auf. To było najlepsze ułożenie w tej średniej 3,84. Tu mała przerwa, bo na ogół ta treść pojawia się na końcu moich filmów. Otóż bardzo dziękuję moim patronom za wsparcie i jeśli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś dołączyć do grona moich patronów, to link jest w opisie. A ja jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim osobom mnie wspierającym. W drugim ułożeniu będziemy mieli bardzo fajnie przygotowanego X-Crossa i ciekawą wrzutkę trzeciej pary. Tu już jest pierwsze ramię crossa, drugie, tu mamy trzecie i czwarte i jak widać tutaj jest ładny taki bloczek z dwóch elementów. Wystarczy teraz tylko skontrolować tą krawędź, żeby zrobić X-Crossa. I teraz jak do tego doszło? Mianowicie R' front prim mamy pierwsze ramię crossa czy drugie ramię crossa ustawione. Tu jest trzecie, tu jest czwarte, to się da fajnie skontrolować i teraz wystarczy teraz zrobić D, żeby ta krawędź skoczyła nam w swoje miejsce, U2 i końcówka robi się sama. Tu mamy kwadracik, tu jest krawędź od X-Crossa, wystarczy D2 zrobić i mamy zrobione. Druga para to będzie czerwono-niebieska, tu jest krawędź, tu jest narożnik, w ten sposób i wrzutka i automatycznie robi nam się trzyruchowiec na plecach, ale trzeba by obrócić i teraz pierwszy raz to widzę chyba w ułożeniu jakimś, kiedy taką sztuczką wrzucamy trzecią parę I zostaje nam czwarta do zrobienia, R, U 2 razy R, klasyczne rozbicie, wrzutka na plecach. O, L, W na lewą rękę, czyli wyjęcie pary, rozwracamy, młotek zrobione i pechowo lądujemy z permutacją N na prawą rękę. Chyba przez to to ułożenie jest najgorsze w tej średniej, czyli 4,25. W trzecim ułożeniu Yiheng Wang robił crossa na żółtym i tutaj jest krawędź, tu jest narożnik po ruchu D', one się ładnie łączą w parę i to wyjaśnia nam, dlaczego ten cross jest taki dziwny, ponieważ obrócimy już tutaj, tu mamy drugie ramię crossa, trzecie, czwarte i chyba naturalnym by było, żeby to w ten sposób skorygować i następnie zrobić resztę tego crossa. Tymczasem Yiheng Wang robi D' L i mamy front 2 po to, żeby tą parę, która powstawała nam na plecach, wybić i następnie mamy dopiero wrzutkę czwartego ramienia crossa w ten sposób i dzięki temu mamy łatwą parę na początek wrzutka. Teraz jako druga idzie nam pomarańczowa zielona w ten sposób i tutaj kontrola trzeciej czerwono-niebieskiej, bo w ten sposób jak wrzucimy, to ona automatycznie nam się rozdzieli, wystarczy obrócić na prawą rękę, wrzutka. I czwarta para też nam się robi automatycznie, wystarczy ją wrzucić. I teraz Yiheng Wang wrzuca ją w ten sposób, że obraca i wrzuca młotkiem, żeby zorientować krawędzie górnej warstwy. <clears throat> Mamy bardzo łatwego ZBLL-a. Nie wiem, czemu go nie wykonał, czy może zależało mu na czasie, czy może go nie znał, bo to jest bardzo łatwy ZBLL. A zamiast tego mamy zwykły OLL i PLL i J pod ręką, lewa J. I 4,14. Być może tu była szansa na to, żeby ta średnia była poniżej 4 sekund. Czwarte ułożenie 4,13 to przede wszystkim przykład na skontrolowanie bardzo ciekawego X-Crossa. Tu mamy parę, która posłuży do zbudowania tego X-Crossa. Oczywiście cross był robiony na białym, więc tutaj sobie odwrócimy. Tu jest drugie ramię crossa, trzecie i w tym miejscu czwarte. No i tutaj wędrówka tej pary bardzo, bardzo ciekawa, dlatego że zawodnik złapał tę kostkę w ten sposób, po grubym R tak naprawdę wstawił pierwsze ramię crossa i tutaj mamy drugie ramię crossa. Tu jest krawędź do X-crossa, która musi wskoczyć w to miejsce. Wystarczy teraz zrobić U2, R2 i jak widać tu się robi w ten sposób kwadrat. Krawędź wskakuje automatycznie. No i X-crossik zrobiony. No a dodatek mamy bardzo łatwą parę na plecach, w ten sposób rozdzielamy i wrzutka. Tutaj już ląduje nam narożnik. Tu jest krawędź, można by to zrobić z tego miejsca. Nie wiem, dlaczego zawodnik raczej zdecydował się na rotację. Łatwa para.
I wrzutka i automatycznie nam się wytwarza ostatnia para. Wystarczy podstawić i wrzucamy. Antysiun pod rękę. Ja bym tutaj robił raczej antysiuna na prawą rękę, a Yiheng Wang zdecydował się na siuna na lewą rękę. Tak, być może widział, że będzie tutaj permutacja A, skorygował i zauważyłem, że to się nam powtórzy chyba w ostatnim ułożeniu też, że tutaj mamy tą permutację A w tej rotacji, w tym wariancie i on to robi w ten sposób. Auć, pomyłka. Tak, no to lecimy. Tak i teraz tak chyba. O, w ten sposób, tak, bo poprzednim razem pomyliłem się, wykonując tą permutację. Także zrobione 4,13, no i już wiadomo było, że jest ogromna szansa na rekord świata. No i przed nami ostatnie ułożenie 3,87. Bardzo mi się ono podoba. Najpiękniejsze chyba w tej średniej, bo fantastycznie tutaj skontrolowane elementy żółtego crossa i F2L na żółtej warstwie. Natomiast mam wrażenie, że on się trochę tutaj nawet wręcz bawi tą kostką. Bardzo lubię takie ułożenia w wykonaniu tego zawodnika. Dlaczego uważam, że się bawi? Bo kostka postawiona jest w ten sposób i po ruchu R2 front 2 mamy dwa ramiona krosa już w dobrej relacji. Tutaj jest trzecie, więc R dostawiamy, korygujemy, nie wrzucamy czwartego, a zamiast tego nastąpi przygotowanie tej pary tutaj na plecach, a jednocześnie trzy ruchowca tutaj do przodu. Zauważcie, hop, tu jest para, tu jest trzyruchowiec, wrzutka tej pary, teraz wrzutka trzyruchowca i dopiero teraz korekta krosa właśnie z tego miejsca, które jest bardzo wygodne w ten sposób. Trzecia para na plecy, korekta i wrzutka i czwarta para w tym miejscu i też wystarczy rozdzielić, obrócić, tak, on tutaj obrócił na lewą stronę i wrzutka. Uprim, żeby zrobić OLL. Teraz jak widzimy, tutaj mamy wszystkie krawędzie już nawet w dobrych miejscach, więc prawdopodobnie to będzie permutacja A, bo ten OLL zamienia trzy narożniki i mamy tą samą permutację A pod rękę, co poprzednio i 3,87 rekord świata. Mam nadzieję, że te rekonstrukcje się podobają. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, pa!